Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu, dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj zobaczymy jeszcze. Najpierw zobaczymy, czy są jakieś kurczaczki.
Jeden.
Jeden, jedno jajko się przykleiło chyba. Skorupka.
Na szczęście skorupka. Czekaj, bo ona nie chce zobaczyć tylko jajka, czy są nadziebane. Tu są same szabo niebieski, a się no, że same szabo jajka. O, jest nadziebane. To też. To też, więc będą wszystkie.
Na razie jest jeden.
Jeden szabo niebieski, a co ma, ma cztery szabo, bo tej dawaliśmy szabo. Jedno było, dlatego ma cztery, bo jedno wczoraj było obumarłe, jeszcze wywaliliśmy.
I dzisiaj jeszcze nie wiemy, co dokładnie będziemy robić. Na pewno będziemy prze, przeprowadzkę robić.
Przeprowadzka.
Będą kurczaki, niektóre będą, tak jak są rasy przydzielone, tak będą zmieniać dom. Raczej nie wszystkie, ale może wszystkie, zobaczymy.
Też musimy zaraz doświetlić, ale nie mamy drugiego telefonu, więc tylko tak wam powiem.
Więc to na cięciu zrobimy i wam powiemy. Ale na pewno, na pewno pójdą senioski i, jeden, i parę, parę kochinków, miksy pójdą.
I miks. A te jeszcze nie wiadomo, zobaczymy te tutaj, bo takie są jeszcze, zobaczymy. A się na przykład no ten, ten na przykład są mniejsze dwa, bo tamto widzicie, jaki ten jest olbrzym.
No. Ten też.
Bo tu mi się daje dwa koguty, dwie kurki są. Te dwie kurki, te dwa koguty. A znaczy na pewno dwa koguty, o. To.
Dobra, to my prześwietlimy i wam powiemy, jaki jest wynik. Dobra, więc trzy jajka <clears throat> odpadają oczywiście szabo.
No, od niebieskiej. Może to dlatego, bo są małe, nie? Nie, też nie wiadomo. Chociaż też kogut, no są są na. Też właśnie czekamy, aż te podrosną, zaczną deptać i będziemy już go sprzedawać.
A nie wiem, czy wam mówiliśmy, że ta brahma już wylęgła. Ale jak nie mówiliśmy, to chyba siedem czy pięć było jajek niezalężonych.
Siedem. A się ich umarł.
E, czy obumarłych było siedem brahm obumarłych i dwie nioski tylko się wykluły. Więc tak to wygląda. Zaraz wam wszystko dokładnie pokażemy. Zaraz będziemy otwierać jeszcze sileczki i brahmy, bo te już zaotwarliśmy, a sileki brahmy jeszcze nie. Zobaczymy.
Nie da się tego wziąć tak.
Dobra, to my robimy cięcie i widzimy się, jak będziemy coś robić. Teraz idziemy do silek. Do sileki do brahmy. Sileczki sobie już biegną.
Też musimy wodę u brachmy i silek zmienić, bo jak wiadomo zawsze, ale u brachmy też już mają brudną.
Otwieramy okienko. Później pewnie jak będziemy szli do domu, to może zamkniemy, bo mają być burze, żeby nie wyrwało okien. Bo jak będzie wiatr, żeby nie wyrwało. Też nie ma siatki, to też może napadać tutaj do środeczka. No to my im wyniesiemy wszystko na dwór i się dorobimy.
Dobra, teraz będziemy robić siatkę. Musimy połączyć filmy, bo nam się <laughs> ten, jak mieliśmy, Grzegorz miał w kieszeni, to mu się...
Bo miałem gówniane kieszenie i się wszystko.
My będziemy robić siatką, żeby już nie przechodziły, bo tutaj te przenoszone do niosek, te brahmy, tutaj ta nioska, ta. Tam już jedna przeszła, więc nie chcę już łazić. Tutaj ta, tamte trzy i tamta. To jest już miks. No i tutaj te miksy, co widzicie, na przykład ten i
Proces robienia.
ten już sobie sam przeszedł.
Tylko pamiętaj, żeby pokazywać kamerą, nie? Tak patrzeć jakby kamerą.
Tak.
Czasami jak nagrywasz, to nie pokazujesz. Oczywiście sznureczek. Najlepsza rzecz. Nie żadne trytytki.
<laughs> Te są dobre, ale tam nie mamy. A chyba nie mamy, ale nie wiem, że...
Jakieś pewnie w garażu są, ale nie pamiętam.
A, dlaczego tak kurczaki piszczą, bo tam kura wyszła, zaraz zostawimy otwarte. Dzisiaj gorąco znowu. <laughs>
Dobra, jedną siatkę mam zamontowaną. <laughs>
Już się meszki zaczynają. <laughs> Niektórzy mówią meszki, niektóre przecinki, więc nie wiem, jak tam to u was jest.
Możecie napisać w komentarzach.
No. One są najgorsze właśnie w lato, bo trzeba cały czas.
Ta siatka jest troszkę gorsza, ta większa, bo tu mam taką i ona zgięta.
Znaczy jest dobra, bo jest wysoko, bo nie wyskoczą, ale...
Ale taka zgięta jest i ciężko będzie ją tu zrobić.
Ale ta tam to przecież tam tą niższą nie wyskoczą, bo tutaj jedynie się nie zmieszczy, się nie, ten na przykład niebieski nie zmieści.
Oczywiście trytytki by były lepsze do takiego czegoś, tu za tym. Yy, bo, bo by bardziej ścisłe niż te sznurki, ale nie mamy.
No. No. No tak to. Ale sznurki też ścisną, może nie tak mocno, ale jest ważne, że będzie się trzymać.
Miejmy nadzieję, że się będzie trzymać.
<laughs> Wyżej nie pokazuję, bo będzie twarz widać, to tam nie będę pokazywał. Jak tam.
Znaczy starsi widzowie na pewno wiemy, jak, wiedzą jak wyglądamy. Bo kiedyś w jednym odcinku.
No, może. Bo kiedyś nawet nie w jednym, jak tam czasami się pokazało. Niektórzy, jeden był za, później tam zrobiliśmy naklejkę, na przykład jak wywalaliśmy gnój, ukur, uniosek, ale to tam jest zamazane teraz, ale kiedyś mógł ktoś zobaczyć, jak ktoś wcześniej zajrzał.
Ale wtedy było na tym jakieś pięćdziesiąt wyświetleń, więc ja, ale jak ktoś zwrócił uwagę oczywiście,
No, bo też nie wiadomo, czy każdy do końca ogląda.
bo to było gdzieś, znaczy to było gdzieś nawet w połowie filmu, tylko że tak było trzeba, było trzeba akurat tam się skupić, żeby mi się wydaje, żeby to zobaczyć. Możecie napisać, jak ktoś widział, <laughs> ale wątpię, że tu już są, że są cały czas ci widzowie, co byli wtedy.
Trzeba trochę opuścić, żeby... Nie wiem, o.
Nie trzeba. Przełóż. Za tym. Za tym.
Koki jeszcze chodzą. Znaczy na kapelna już weszła, widzę, a te jeszcze chodzą, więc... <laughs> Ten kto ostatni, to po prostu...
<laughs> To jest ostatni. <laughs>
No.
Znaczy wam się tak <laughs> śmiesznie mówimy, ale nie będziemy wam mówić.
No. Nakrapiana teraz będzie lęgła pierwszego lipca.
To już jeszcze tutaj.
A tamte czarna będzie lęgła osiemnastego, biała chyba dwudziestego pierwszego, a niebieska dwudziestego siódmego. Nie, trzydziestego.
Za. Tak.
A niebieska trzydziestego, bo dwudziestego siódmego miała lęgnąć, ale zmieniliśmy jajko, wtedy miała tylko zero jaj, zero jajek miała. Chyba. No wszystkie miała niezależne. I te, a teraz ma osiem chyba. Bo tylko wczoraj jedno odpadło. Dwa. Dwa szabo. I, i zostało albo siedem, albo osiem, nie pamiętam. Na pewno zostało brachmy. Dwie brachmy chyba, silka jakaś tam, kochiny. Szabo w tym roku. A się nam się wydaje, że najwięcej niezależone tych niebieskiej i tej, tych żółtych, bo tamte chociaż tam były po dwa, trzy jajka zależone u tych, tych czarnych, na przykład niebieskich takich. A od tej niebieskiej i od tych żółtych nie są zależone, więc nie wiadomo, czy to wina. Znaczy na pewno też koguta, bo są spokrewnione, ale też może być trochę wina kur, bo może na przykład, bo tej żółtej nigdy nie było jajko zależone, nawet jak ten żółty by, więc nie wiadomo, czy one ma też.
Raz było.
A nie się.
No.
<laughs>
Raz było żółtej.
A porcel... No a teraz. <laughs>
A i tak ten kurczak się wylęgł, ale nam kuropatwianego on zabiorą.
No. Bo ten też depta porcelanowy, no ale widać nic nie daje. Znaczy on tak depta czasami rzadko, bo... <laughs> czasami rzadko depta, bo ten zawsze go tam pogania. Bo jak było więcej kur, to wiadomo, deptał to go nie wyganiał, bo było dużo, wszędzie chodziło. A teraz są trzy kury tylko do deptania, te dwie żółte i niebieska, to... To już nie ma za bardzo. One chodzą z, bardziej z tym kogutem białym, bo on tutaj jest długo i tam ma hierarchię tam wszystkim.
A że biały jest tutaj jakby królem hodowli.
No.
Jest najwyżej w hierarchii.
A się uszało, bo tak to nie wiadomo jakby tutaj było.
No
A się z Brahmą raczej przegrał, bo wtedy <laughs> bo Brahma to raz walnie to... Tak kiedyś tam właśnie ten grubas był, czyli ten kogut, <laughs> jakby ktoś nie wiedział, ten co jest.
No bo jak ktoś wie, jak był projekt na kurnik, to tam gdzie teraz są brahmy, to tam ogólnie miały być czubatki.
No, ale jedno.
Ale wyszło tak, że ten żółty brahma, co my go wtedy mieliśmy, zaczął nam gonić szabo. I tak zrobiliśmy. Nóż jest na tym, na krześle, tutaj go.
Co nakreślę?
Nóż.
A tu. Zaraz będziemy je przenosić, bo już czas, a no najpierw zrobimy u kurczaków wodę, zmienimy jej jedzenie i silką damy i Brahmą wody i później przeniesiemy. Jak zrobimy, bo tacy już jesteśmy spoceni, <laughs> a to dopiero jak jeszcze musimy zrobić, bo tak jest gorąco wszędzie w tych kurnikach na dworze. Też teraz dużo kur dostały, ostatnio w tym tygodniu dużo zielone, zielonego dostały, bo dostały mrożonkę, <laughs> czyli tam surówkę dostały tam z, z imprezy i dostały kukurydzę i dostały ten i trawę dostały skoszonej wczoraj też. I co jeszcze im wyrósł jęczmień, bo wyspały. Tak samo u Szabo i Silek, u wszystkich ogólnie, tylko najwięcej tutaj u kukinów.
Bo u brahmy i u silek tak na długości siatki rośnie.
No, ale one akurat nie jedzą, nie lubią chyba tego, bo te, je, a te też tak jedzą, bo jedzą ogólnie. Trawa była.
I kukurydzy wczoraj dostały.
No, bo trawa była, ale chwilowo kiedyś tam wyrastała, ale już zjadła.
A jak widzicie, tutaj jest kukurydza, bo y, jest posadzona, a po prostu y, trzeba mieć dostęp do zboża i po prostu ich chodzimy prawie codziennie i wycinamy po trochu.
Nie widać go. No. A też te kurczaki przeniesiemy. Te wszystkie te też już raczej. Od te miksy będzie. Tylko będzie trzeba je nauczyć, a się muszą zobaczyć, zobaczyć tam gdzie pić, bo w tym, w tam gdzie jest takie koło, tam mają wnioski w tym, <laughs> tam.
W tym wodę to mogą, a się sięgną, sięgną, tylko że... Ale tam jeszcze położyliśmy wiadra z wodą, a się położymy jeszcze kilka tam, bo tylko jedno położyliśmy, a jedno tam nioski szybko wypiją. Bo tu trochę tych niosek jest, a się nie tak jak dużo jak kiedyś, bo dużo kiedyś jak wypuszczaliśmy na całość, babcia wypuszczała, to dużo ginęło przez jaszczębia i lisy chyba. A teraz tam mało już jest starych, tam większość jest młodych. Znaczy no nawet lepiej, bo młode wiadomo, lepiej się niosą i wszystko, ale...
Dobra, to my chyba sobie zaczniemy przenosić i na końcu zrobimy wodę i kurczakom, a to już poza nagraniem może. To trzymaj ja te, co tutaj są, to ja się muszę niestety zająć, bo ich jest tutaj, tutaj dużo. Więc trochę mi to zajmie.
No chyba, że zrobimy cięcie i jak złapiemy, to będziemy pokazywać po prostu, jak jakiegoś złapiemy, jak jakiegoś będziemy łapać. I się położy telefon na krzesło, że się nie włączył.
No to zrobisz. W sumie w dwóch będzie łatwiej złapać coś.
No. To zrobimy cięcie i zaraz się widzimy.
Mamy pierwsze złapane.
To są kury, dwie.
Tutaj dwie i tu jedno.
I tutaj też kura. A te, teraz sto procent kur, znaczy ten może się, nie wiem, ten biały może jeszcze nie jest na sto procent, ale te raczej na sto procent te dwie. Już kury.
Albo po ten, połapiemy wszystkie i wam w kurniku je pokażemy, bo tak to nie widać ani budowy, ani nic.
No.
Dobra, więc już wszystkie kurczaki są przeniesione. Tutaj jest yy, lawenda. <laughs> Tam jest mister Hasbulla. To jest mister Hasbulla, jakby co. A reszta chyba w kurniku. Nioski też już, miksy i nioski. Chodzą se tutaj. I tam są dwa kolejne. Tutaj dwa. Tutaj reszta. Chyba, no, tu jest cała resztka. Tu. Tutaj jeden taki duży kurczak od razu się wykluł. Tutaj kurczaczki od Basi. O, tutaj Basi. I tu trzy kolejne, nawet cztery widzę. Tu Basia masz wszystkie kurczaki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć są wszystkie. mister Hasbulla już chyba przeszedł.
Mm-mm, kurniku jest do dwie.
O.
O, wychodzi właśnie.
mister Hasbulla, szarak.
A, tutaj wychodzą wszystkie, a się próbują wyjść teraz.
Tu jest lawenda, a tam jest sroka.
Ale raczej nie wejdą. I niebieski tam jeszcze.
Gdzie?
Tam koło nich. Gdzieś tam
A, jest tam na końcu schowalnika. Dobra, więc my wam dziękujemy za oglądanie tego filmu. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.